Gigabyte G6 KF Intel Core i7 13 generacji 13620H z RTX 4060. Za niecałe 5000 dostajesz pełen pakiet kup i graj. 32 GB RAM, o których wspominałem, i7, RTX 4060, 1 TB SSD i tak jak mówiłem, 1 TB bardzo, bardzo również zalecam na dzisiejsze czasy. Wydajność na poziomie dużo droższych legionów. Design biurowy, ale chłodzenie niewydajne. Ekran 165 Hz robi różnicę w FPS-ach. Ten Gigabyte to gotowy zestaw dla gracza. Masz i7, RTX 4060 i aż 32 GB RAM. Nic nie musisz dokładać. Ekran 165 Hz sprawia, że nawet FPS-y wyglądają płynniej niż kiedykolwiek. Jeśli masz około piątki na sprzęt, to po prostu kliknij kup, nie ma konkurencji.